Hej, no witam już bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery Walki Online.
Też random.
A oto jest trzecie starcie, Serious Sam trzecie starcie, trzecia runda Newi versus Pasieka. Tym razem, tym razem zwycięzcą powiedziałbym, że będę ja, ale wszyscy wiemy, jak to się kurwa skończy. Dalej randomy, wariacie, nie?
Dobra. O Jezu.
No to super, no to kur... Nie, no nie wiem, ty.
Ale dobra, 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 może być.
Twojego starego kurwa w liceum mi się mi wylosowało. Rude włosy, kurwa, irokez.
Zajebista.
<laughs> Nie wiem, jakie on tam miał specjalne umiejętności w tym animcu, ale to już nieważne. Dobra, jakieś musimy tutaj klimatyczne mapy wybrać. O, uwielbiam tę mapę. Uwielbiam na niej dostawać łeb.
Rudy Irokez? Jugo? Nie, a ten.
Mm. To jest ten z czwórki dźwięku, on w D L C jest. Ja kupiłem te D L C, nie wiem w sumie po co.
A to ja nawet nie mam tego.
Były promki na Steamie, to pokupowałem wszystko do Storma cztery, żeby mieć tak dla kroniki.
Wąż.
Nie no, widzę, że tutaj... O!
O, lol.
Jeszcze wyrwałem buta takiego profilaktycznego.
A on co robi?
Ojcowskiego, on co robi?
Wow.
On pokazuje podeszwę buta, ja ci pokazuję gołego fiuta. Nie wierzę, że się na to nabrałem! Przecież to moja technika! Okej, to był ten jego specjalny ruch, nie? Co robił Takata? O kurwa, ależ przydatna umiejętność. Jak on ma jutsu w ogóle?
A.
To jest taki spam Rengan! Ty, ale to musi być fajnie animowane, no bo to przecież jest tego. No bo to przecież jest postać z D L C, to ona nie może być, wiesz, taka zwykła. Cześć, o co chodzi? Ale leci tu Kage Bunshin no Jutsu. Dobra, skok podwójny i mam cię! Mam cię!
No kurwa, czy ja mogę podbić?
Nie możesz! Bana masz kurwa na podbijanie! Podbić to możesz! Do dziewczyny na randkę! Pół, kurwa! Aj, ten Orochimaru, klasyka. Aj, ten jutsu, lika.
Ale się obróciłem.
Również klasyka. Pa, i teraz, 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 lecie, leć! Za ba- Aj, za bramę chciałem go wywalić, ale niestety się nie udało. Utakata, broń mnie. To nie jest Utakata, to nie jest unik, to nie jest kulka ryżowa, to nie jest mój zjebany refleks! Aj, uwielbiam to, jak mam przewagę i całą ją sprzedaję, kurwa, za frajer. Pow, pow twój stary handlarz.
O kurwa, nie to chciałem.
Nie! Kurwa! Przecież ja wciskałem te drewno! O co tu chodzi? Przecież to skam był! Ale odleciałem? No kurwa, jeszcze się nie uwolnię, że temu Orochimaru dostałem! No to jest Champion Deep po prostu! Jeszcze kamieniem go rzuciłem, kurwa kamieniem! Większą lampą i ci gitarą na łeb zajebał najchętniej teraz. No kurwa nie, nie, no co to za runda w ogóle jest?
Drewnem, pyk, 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 pyk.
No teraz mnie kurwa nie broni, zjeb jebany! Boże, ten Utakata! Ten Utakata! Wziąłbym go i za habety i wywalił z tej mapy! Pierdolę, nie doczyszczę tego monitora, całe ślinie moje jest. Nie, kurwa! Kurwa, to są emocje, jestem z deczka pierdolnięty. Ale bąbelki, to niezłe bąbelki. Aha, uciekł bąbelków się przestraszył.
One kiedyś dolecą.
Bąbelki z twojej starej przeszło. Nie wiem, do nerfa ten, do wyjebania ten Jirobo jest. No nie wiem, co jest? Co ja się takim gównem zrobiłem nagle? O, tu pełny kombosik, dwa do zera dostać? No bez przesady. Dobra, spokojnie, tryb przetrwania. Tryb, tryb skupionego Newiego activated, activated. Tu się skupiamy teraz. Ostro się skupiam. Walę ci kloca na czoło, to się muszę skupić. O. Ale ładnie tutaj piruecik zajebał Gerwant z Gliwi. Gerwant z Gliwi po prostu. Dobrze, Lee, kopnij go, kopnij swoją starą wersję. Fajny specjalny ruch, po prostu niesamowity jest. Nie, jeszcze kurwa użyłam drewna, podbijam i kurwa jeszcze mnie kopa buta wyjebał w, prosto w jajca, ty. Ty wiesz, że gracze, którzy grają gejem mają... Yy, gejem, kurwa. <laughs> Grają Lee, mają y, średnio trzydzieści procent mniejsze mózgi. Pa, jaki zdenerwowany. Jaki wściekły. Wściekły, kurwa! Wściekły pies!
<laughs> Ale on jest wściekły.
Nie wiem, nie wiem, nie. Nie chce mi się, kurwa. No ta, zeszmać mnie do końca! <laughs> A wszystko przez ten jeden mały błąd, w którym kurwa mi drewno nie weszło. Ja naciskałem te pierdolone drewno, to nie było tak, że ja to przeoczyłem.
Nie wiem, co się stało. Ale dwa zero.
A, idź ty. Jeszcze mi się wiatrak rozładował. Kurwa, w zimę się lepiej te odcinki nagrywa.
W zimę się wszystko lepiej robi w domu.
Dobra. Jeszcze mam dwie rundy, spokojnie. Teraz dwa razy wygrać pod rząd i easy. Zmyjemy skazę. Nie może być tak źle.
Oho.
Ale ekipa!
Pyk.
O, you touch me talala, my ding ding dong!
Dobra, ten pomalowany skurwiel zakapturzony mnie kocha.
Czekaj, co?
No, pomalowany, zakapturzony skurwiel.
A, znowu ten kankuro.
No pewnie, że tak.
Znowu będą kulki ryżowe wszędzie. No ale zobacz, znowu Hinata jest znowu w tej, tej skórce, nie no, eleg elegancko, kurwa, tej.
Aha, to truje.
No, truje. Po. Zmiana postaci.
Dobra, my się bije.
Ej, nie ma dwóch takich samych postaci, ban! Spray! <laughs> Pamiętasz to?
Mhm. A co?
Kurwa, ja niestety też. Do dzisiaj mam złe wspomnienia. To niezłe, Katogochuj no jutsu poleciało. Dobra, ja tu widzę, że ja jestem najlepszy, jak gram, kurde, totalnie agresywnie. Ale ładne łapanie tu weszło, niezłe łapanie.
To nie łapa.
Spray!
To niezłe, Katon Gochu no Jutsu. No fajnie, fajnie, że cię miałem i cię puściłem. Dobra, weszło Katon Gochu no Jutsu. Jest Kameha. Ty, ale ona miała podwójnie to walnąć, kurwa! O.
A kurwa mać.
Ty, nie chciałem tego zrobić, samo mi weszło. Nie wiem, ja naciskam za dużo przycisków naraz, bo sobie A D H D mam jakiś, jak nagrywam. Normalnie to wiesz, bym cię zniszczył. Nie, nie żebyśmy grali jakieś dwa tygodnie temu i dostała tak samo na pizdę, ale to szczegół. To niezły spray. Nieużyty w dob- dobrym momencie.
No ja pierdolę ta jego zajeba.
No jest, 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 mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Pierdalaj z tym Danzo.
Kurwa.
Widziałeś ten przeskok? Elegancki przeskok. Patrz, teraz gałka w dół. I tutaj pa, Katon Goha chuj no jutsu z powietrza. Szybkie ładowanie, tej laski mi tutaj konia walą podczas ładowania i się ładuje, kurwa, dwa razy. Normalnie armata cyk, cyk, jak z twoją starą na nocnej zmianie, wiadomo. I jeszcze spray, łapanie, ta! Ta, bo ja się na to nabiorę. No zużyję, kurwa, trzy drewna, no co? A co? A co? A co? A co, nie można trzech drewien zużyć?
No zostaw mnie, daj. <laughs>
Nie można? Można, można. A co?
Dobra, pierdolę, ten Sasek już nie dla mnie. Biorę tego chuj, ale on, ale on wolno biega.
Ta. Ty nie umiesz grać Saskiem po prostu i teraz się bierze, o, to się stoi tak i się pa. I co? Kulka za kulką, kurde. Ej, gdzie moja kotra? Nie ma. Pa, wrzuca. Ty, co to tam była? Kosa, kurczę. Kosa z pornogazetkami leciała w moją stronę. Pa, podbijasz, hamujesz, nie? Taka zmyłka, pa. I teraz spray. Nie wyszło.
Też mam spray.
To nie jest mój spray. Twój spray to nie jest mój, ja to mam elegancki. Ty, opowiadałem ci kiedyś. Nie opowiadałem. Ale kiedyś malowałem kierownicę w B X-ie farbą olejną. Nie pytaj o szczegóły i efekty tym bardziej. Nie były najlepsze. <coughs> Dobra, cię kurwa. Zakrztusiłem na wspomnienie tego i mam cię! Mam cię, aż nad kombosa nie przedłużę. A nie będę taki, taki jak ty. Nie zeszmacę ci tak, a się zmienił na Saska, no pa, myśli, że umie być dobrym Saskiem, ale nie umie i kombo z łapaniem! Ty, gdzie masz drewno? Chyba do tartaku cię trzeba wysłać, przecież mogę ci dać zniżkę w moim.
Kurwa, tam daj.
No to jedna randka z twoją starą musi mi wejść, nie?
No ja pierdolę. <laughs> No nie mogę nawet podbić, kurwa.
Nie ma, kurwa, nie ma, nie ma litości!
Ja.
Pa, jeszcze zmienię postać jak śmieć ostatni! O kurwa. To był zły pomysł. Kurwa, teraz mi dzwonią, czekaj. Ty no, kurwa, w takim momencie mam telefon!
Dobra, przegrałem, tak czy siak, to dwa zero.
No właśnie, daj się, kurwa, wykończy, bo mam telefon! Dobra, nie dawaj, żartowałem. No co ty, jakiś tryb nieśmiertelności włączyłeś, czy co?
Dobra, chuj, odzwonię zaraz.
No kurwa, klikam!
Uff, mam cię.
Klikam!
Poczekaj, poczekaj sekundkę. Miałem telefon od prezydenta.
Decydująca.
<laughs> Prezydenta Choroszczy pytał się, kiedy do jego przybytku przybędę.
Decydująca.
Jak przegram. Kurwa, rewanż kliknąłem! Proszę, uff, jest wybieranie postaci, dobra, git.
Spokojnie, wziąłem wybieranie.
Dobra, ale mi się ekipę wylosowało.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Ty, niektóre postacie w tej grze to mnie prześladują.
Boli mnie, boli mnie.
Hinata, Neji i Ćwokli po prostu. O, jeszcze, nie, jeszcze kurde randomową mapę dałem. To gówno się trafiło najgorsze. Oj, po prostu, po prostu kurwa, no nie, no nie.
Co on robi?
Co on robi? A wali sobie takie o, czakra mu des. Spamrengan? Aj, nie poszedł. Dobrze! Spamrengan z powietrza! Widziałeś Spamrengan z powietrza? Tylko kurde prawdziwi szefowie potrafią zrobić Spamrengan z powietrza. Kurwa, Spamdori na glebie! Aj, Spamdori na glebie silniejsze. Ładujemy się.
To jest palec śmierci.
Palec śmierci, palec grzebalec.
Bierz go!
Palec w dupec twojej starej grzebalec. Dobra, nie wiem, czasem... Czasem jak nagrywam, to mi się wydaje, że ja mam z powrotem dwanaście lat. <laughs> Mentalnie może mam. No kurwa, nie w tę stronę!
To masz tutaj.
W dupę sobie tę notkę wsadź. Sraj taśmę będzie rzucał. Ty, Neji zareagował z takiej odległości i nie dostał bomby rykoszetem?
Ty, ja nie miałem przed chwilą kurwa czterech drewien?
No miałeś, już nie masz, pa. Po kurwa, kombosik z, z Pamrenganem z powietrza, widziałeś to? Przed chwilą wymyśliłem tą taktykę, nazywa się kombosik z Pamrenganem z powietrza, pa, jeszcze raz! Aj, nie, nie siadło. Po! Dawaj ten Giro, bo co on robi? Ty, pajączki, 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 ty, dobre pajączki! Ty, czyżby to był dobry jakiś nowy support? Ty, kurwa, w którą stronę ten kretyn atakuje?
Ja pierdolę, sam w to wszedłem, kurwa.
Aj, nie szedło. Dobra, dwa do dwóch, dwa do dwóch w drewnie.
Nie, dobra.
Ale mam cię, ale cię ograłem, ale cię ograłem, widziałeś to? Jak progracz prawie jakiś. No teraz ty mnie ograłeś jak progracz prawie jakiś.
No widziałeś to?
Dobra, dawaj te pajączki.
Jest, dobrze.
Jest, Neji! Ej, spokojnie, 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 kurwa, ty, ja myślę, co się dzieje, a to nagle taki atak, ty, taka agresja. Nie wiem, jakbym ci nasrał do owsianki, kurwa, nasrał. Nasikał. Dobra, mam cię. Pa! Pa, ultimate. Chuj, kurwa, nie ultimate, jebańce. Kurwa, inni jakoś to robią z tymi ultimate'ami.
Bierz go, no kurwa, weź go kurwa ode mnie.
Nie! Ej, nie uwalniaj się, nie bądź szynka.
Palec.
Kurwa! To jest silniejsze od Spamrengana? Niemożliwe!
Palec. Palec.
Dobrze, pajączki, pajączki, pajączki.
Ała. Pu, pu, pu.
Dobrze, Spamrengan z powietrza.
Kurwa. Bierz go.
Spamrengan z gleby.
Palec! Nie!
Nie!
Palec! Nie!
Nie! Kurwa! Jest! Kulka ryżowa!
Nie!
Uff. Czekałem na ten moment.
Aha.
Ale spamujesz tym kurde palcem grzebalcem, gościu. No i znowu. Znowu moja okazja do zyskania przewagi. Znowu moja okazja do zyskania przewagi poszła w pizdu jak szansa na inwestycje w kryptowaluty w dwa tysiące trzynastym. Szkoda, że się wtedy miało czternaście lat.
A wiesz, że ja kiedyś rodzicom powiedziałem, żeby to kupili i stwierdzili, że są głupi?
<laughs> Moi starzy nawet by nie wiedzieli, co to. Dobra, ładuje się.
Szybkość.
Ta, niezła prędkość Zygzak McQueen.
Okej,
Spamrenga jest podział... Nie, no, kurwa, on jest jakiś zadowaty z tym Spamrenganem. Minato, Minato jakieś te, jakoś te Spamrengany puszcza, nie? Ale ten Naruto? Tragedia.
No kurwa!
Dobrze. No, dokładnie. Nigdy nie jest, kiedy ci drewno wyjebał. A już mogę dostać Spamrengana od supporta, to się tak człowiek denerwuje. To jest taki... No nie wiem.
Zostaw mnie na chwilę, co?
No nie, właśnie nie mogę, ty. Muszę cię napierdalać. Kurwa, co jest? Ja użyłem to chyba z pół sekundy wcześniej! Tak zwany balans postaci. Zajebisty balans postaci. Balans, kurwa, kurde balans, sa kurwa, kurde balans, nie? Kurde balans. Kurde balans! Kurde balans! Ładuj się, ładuj się, ładuj się.
Wow! Ale podszedł.
No ty, czemu ty masz jeszcze pół życia, a ja już mam tak mało? Ty czemu znowu dostałem?
To jestem łosiem.
Ty już kurwa nie mów kto jesteś.
<laughs> No kurwa, to!
Spam... Spamisz kurwa palcem grzebalcem tylko.
No bo jest fajny, no.
No zajebisty, pa, teraz ci fajnego, fajnego tutaj Super Saiyan odpalę.
Aha. Au, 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 au.
Boli? Ma boleć!
Bierz go. No kurwa, daj pojedynek.
No kurwa Neji, ty powolny ścieku! Boże, ale walka...
No ja pierdolę.
No nie wiem, w takim momencie! To przecież ja miałem zwycięstwo w tym momencie! Ja pierdolę, kurwa, uwolnienie się skończyło w takim momencie! Nie wiem, mam dość.